Szanowni Państwo, kolejny etap prac na ulicy Kościuszki dobiegł końca. W dniu siedemnastego lipca została usunięta kolizja z siecią elektroenergetyczną. Już w poniedziałek dwudziestego lipca została położona ostatnia warstwa warstwy ścieranej nawierzchni asfaltowej. Przy przejściach dla pieszych na skrzyżowaniu ulic Warchalskiego, Księdza Sobotki i Kościuszki zostały zamontowane listwy LEDowe. Listwy, które będą świeciły się na kolor czerwony i zielony, będą bezpośrednim komunikatem, jak bezpiecznie wejść na przejście dla pieszych. Niedługo wprowadzimy również stałą organizację ruchu. Będą się na niej składały oznakowania pionowe i poziome oraz zostanie uruchomiona sygnalizacja świetlna. Ulica Kościuszki zostanie również uzupełniona o kolejne nasadzenia. Prace przebiegają w sposób e, harmonijny, zgodnie z harmonogramem i planowane zakończenie prac przewidywane jest na koniec sierpnia bieżącego roku.